Słuchajcie, zrobimy czytanko dla potrzebujących. Czy on, ona, ta twoja osoba, napisze do ciebie do końca roku. Podejmie kontakt, napisze. I teraz tak, nie mylimy kontaktu, czy tam napiszę, czy napiszę, bo wiecie co, no zawsze każdy by tam chciał, że tak powiem, dobre wieści, ale nie zawsze są to dobre wieści. I czy podejmie kontakt, czy napisze, co on tam napisze i co on tam wyskrobie, to to już jest jakby inna historia. Tu sprawdzamy w kartach teraz, ja będę Wam sprawdzała, czy się odezwie do końca roku, czy napisze. Słuchajcie, tutaj ta wasza osoba, tworzycie sobie iluzję związku w tym księżycu i ta wasza osoba, no ja bym powiedziała, że już myśli, żeby się wycofać z tej relacji. Co dla niektórych. Strzelec tam mi się pokazał. Diabeł, to jest nie. To jest tak. To jest karta kontaktu. Słuchajcie, odezwie się, ale tak, już tutaj dwie rzeczy widzę. Diabełek, yy, fizyczne podej- podejście do sytuacji. Yy, Zobaczcie, manipulacje, nie robimy, nie dajemy robić siebie marionetki. To jest karta kontaktu, że napiszę, widzę. Internetowo może być WhatsApp, może być wyskrobany es em esik i słuchajcie, tutaj może być takie, że tak powiem, kielichowo, czyli cześć, co tam słychać, tralalala, ale to nie będzie szczere. To jest karta masek, diabeł jakby negatywi to już wszystko. Jeżeli byś myślała, myślał, myślała, że to będzie początek czegoś stałego, to od razu mówię, że nie. Diabeł, tu są manipulacje, tu ktoś zakłada maski, to jest karta masek, coś przed tobą ukrywa, prawdziwe uczucia, prawdziwe intencje i na to od razu Wam mówię, uważamy. Tu widzę, że się odezwie i to będzie nawet w miarę szybko, bo mnie buławy pokazują dni, czyli nawet może być za osiem dni. Czy szczere? Nieszczere. Yy, koziorożec by mi się pokazywał, skorpion i strzelec. Słońce, potrzebuję twojej energii, żerca energii. I zobaczcie dziewczyny, teraz mi się pokazuje tak. Yy, Pan lew egocentryk, koziorożec, bliźnięta mi się pokazują. I słuchajcie dziewczyny, yy, fejkowa bratnia dusza. Tutaj już jest coś toksycznego, czyli dwie toksynki, żerce energii i tu niby jest reaktywacja relacji, ale to jest kochankowo. I tak naprawdę to jesteście ku sobie, może ze sobą, ale coś was dzieli, to są różnice nie do pogodzenia. Jesteście razem, ale osobno, bo się nawet ustami nie stykacie. I kolejna rzecz. Tak bym jeszcze powiedziała i pomyślała, bo pomyślałam, znaczy tak, dla niektórych to do dziewięciu tygodni będzie tutaj, w Koziorożcu w ogóle do dziewięciu tygodni też może być odzew. I tu by mi się pokazywały szybkie, namiętne strzały, ta osoba też cię może zghostować. Później, czyli na przykład przestanie pisać. I tu bym też powiedziała, że musisz się dobrze zastanowić, czy mm, jaki jest sens w ogóle odpisywać, dlatego że tu jest bardzo silna karma. I jeżeli było tak, że e, ta twoja osoba manipulowała tobą już e, jakiś czas, to tutaj się nic nie zmieni. I to jest jakby lekcja karmiczna, czy wyciągnęłaś wnioski. I na taką historię uważamy, to widzę, bardzo silna karma jest. Raz, dwa, trzy, duża arkana. E, wiecie co, dla numerologicznych szóstek bym tu powiedziała. E, dziewiątek. E, tutaj dla numer dziewięć, tutaj jest dziewiętnastka, tutaj szóstka. E, szóstek, dziewiątek, wibracji sześć bym powiedziała, dla numerologicznych to też jest, tak widzę. Nie tylko znaki zodiaku, ale jeszcze też numerologia. To jest pan egocentryk, on lubi, żeby się coś wokół niego działo. Dwa oblicza ma, maski zakłada, tu jest bardzo silne jakby takie e, pokazywanie, pokazówka. Pokazuje się takim, jakim on uważa, że powinnaś go widzieć, ale tu szczerości nie ma, dziewczyny, tu się nie łudźcie, nie ma szczerości. Pozdrawiam.